Szanowni Państwo, oto nastał ten niezwykły, długo oczekiwany dzień. Rozpoczynamy główne obchody wyjątkowego jubileuszu. Liceum Ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika w Grajewie ma sto lat. Witam, przepraszam, że zbiorowo, ale chodzi o czas, dyrektorów, prezesów, kierowników innych firm, instytucji, przedsiębiorstw, spółek, zakładów budżetowych, związków zawodowych funkcjonujących na terenie Grajewa i powiatu. Witam przedstawicieli urzędów, ośrodków. Dziękuję, że przyjęliście Państwo nasze zaproszenie. Kłaniam się nisko. Na koniec powitanie szczególne, bo dotyczące najliczniejszego grona, które tutaj jest, grona osób szczególnie mocno związanych z Grajewskim Liceum. Witam pracowników, uczniów i absolwentów Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika w Grajewie. Czajko, uczeń, absolwent, nauczyciel, dyrektor. Bardzo się cieszę, że jest także z nami pan Krzysztof Waszkiewicz, o którym można powiedzieć to samo. Uczeń, absolwent, nauczyciel, dyrektor. I bardzo się cieszę, że przyjechał do nas także mój bezpośredni poprzednik, pan Andrzej Jasiński, który prawdopodobnie siedzi na balkonie. Bardzo serdecznie witam liczne grono nauczycieli, zarówno obecnych, jak i tych, którzy należeli do kadry pedagogicznej w przeszłości. No, z moim zmysłem obserwacyjnym jest, jak widać, bo muszę się posługiwać okularami, ale z pewnością wypatrzyłem pana Ludomira Gronerta. Bardzo serdecznie witamy. Takiego grona fanów tylko pozazdrościć. Tak, może fanek bardziej. Witam serdecznie, bo wiem, że jest z nami także pani Teresa Poślednik, wieloletni nauczyciel fizyki. Bardzo serdecznie witamy. Na pewno panią Jadzie widziałem. Świetnie. Proszę Państwa, oczywiście tego typu powitań pewnie powinno być więcej. Proszę mi wybaczyć. Serdecznie witam wszystkich, którzy uczyli u nas wcześniej czy, czy później. Ach, witam mojego wieloletniego zastępcę, Edwarda Dolezińskiego. Nauczyciel, wicedyrektor.
Trener naszych drużyn sprawnych jak żołnierze. Pani profesor Czaczkowska, serdecznie witamy. Świetnie, pomóżcie mi Państwo, wiecie więcej. Widziałem jeszcze panią Annę Konert, również wieloletnią nauczycielkę. Pani profesor Kazimierska. Jeszcze raz proszę powtórzyć. Proszę uprzejmie, pani profesor Krysztofik. Jest z nami też i pani Danusia Kamińska, o ile się nie mylę. Absolwentów, których nasza szkoła na różnych etapach swej historii wyposażyła w wiedzę, umiejętności, a także formalnie w świadectwa dojrzałości. A te świadectwa stanowiły przepustkę do dorosłego życia i do wspaniałych karier. Dziękuję wszystkim Państwu za pozytywną odpowiedź na nasze zaproszenie i za przybycie na to wyjątkowe spotkanie. Spotkanie po latach. Wielkie brawa dla Państwa. To serdecznie zapraszamy do nas pani Irwina Zaborowska, córka najstarszej żyjącej absolwentki. Prosimy uprzejmie tutaj na scenę po odbiór pamiątkowego listu. Czy pana starostę mogę zaprosić tu?
Tak szczególne wyróżnienie. Mama nie mogła dzisiaj przybyć, bo jest po prostu chora, ale na pewno bardzo się ucieszy. Jest zresztą bardzo taką mm, patriotką lokalną. Przez wiele lat między innymi była współorganizatorką zjazdów takich pierwszego rocznika maturzystów i z tego, co mi wiadomo, została chyba tylko jedna. W związku z tym przez, poza tym uczestniczyła we wszystkich zjazdach, które były dotychczas i to jest pierwszy, w którym nie będzie uczestniczyła.
tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku najstarsi absolwenci obecni na piątym zjeździe absolwentów. Pana Tomka poproszę o towarzyszenie przy wręczeniu. Czy pan starosta też zechciałby jako organ prowadzący? Bardzo serdecznie proszę.
Najpierw muszę Państwu powiedzieć, że w ubiegłym roku przeszedłem udar, stąd też proszę o wyrozumiałość dla moich potknięć.
Podczas tego wystąpienia, a chciałbym jednak powiedzieć parę słów, słów przed tak prześwietnym gremium z okazji stulecia istnienia Grajewskiej Szkoły. Otóż myślę, że nikim byłby człowiek, gdyby nie dary, jakie otrzymuje od innych, a do darów tych zaliczyć w pierwszej kolejności trzeba naukę podawaną przez nauczycieli. Nauka
Zostało założone właśnie w tym roku, tuż po odzyskaniu niepodległości, przez państwa doktorów Antoniego Gajdzińskiego i Marię Zabłocką, wówczas jeszcze nie małżeństwo, najpierw jako prywatne trzyklasowe gimnazjum niższe. Jak w swoich wspomnieniach pisze pierwszy dyrektor, jego poziom był niewysoki i w dodatku nie wyglądało na szkołę polską, gdyż na przerwach słyszało się bardziej żargon niż język polski. Musimy pamiętać o tym, że Grajewo było wówczas miastem granicznym, leżącym tuż przy granicy. Nie tylko chrześcijanie, Polacy, ale też prawosławni, też protestanci, Niemcy, bardzo duży odsetek społeczności żydowskiej. Liczyło na początku około osiemdziesięciu uczniów i kilku niewykwalifikowanych nauczycieli. Od początku jednak podejmowano starania o to, żeby ta szkoła była szkołą państwową. I tak też się stało. Rok później, w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, to gimnazjum prywatne uzyskało uprawnienia szkoły państwowej. Zostało upaństwowione, ale upaństwowione w tym znaczeniu przedwojennym, nie P R L-owskim, można powiedzieć. Powstanie gimnazjum w Grajewie nobilitowało samo miasto. Pamiętajmy, że była to szkoła wówczas średnia, choć mówimy o gimnazjum. Większość społeczeństwa kończyła swoją edukację, daj Boże, na siedmiu klasach szkoły podstawowej, a najczęściej na trzech. Więc ci, którzy trafiali do tej szkoły wówczas, byli elitą i myślę, że tak jest do dnia dzisiejszego, czego Państwo na tej sali są szczególnym przykładem, że jednak absolwenci tej szkoły to swoista elita i też się do niej zaliczam. Zasługi w rozwoju szkoły w tym okresie, w pierwszym okresie położył jej pierwszy dyrektor Władysław Wajdowicz, który objął swoje obowiązki w listopadzie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Od początku szkoła przeżywała wiele trudności, dlatego że ówczesne państwo polskie powstające po stu dwudziestu pięciu latach zniewolenia miało swoje problemy. Edukacja była ważna, ale niekoniecznie najważniejsza. Ale dyrektor Wajdowicz okazał się bardzo dobrym organizatorem, niezrównanym pedagogiem. Po latach tak wspominał trudne początki pracy w grajewskim gimnazjum. Zgodnie z poleceniem ministerstwa zgłosiłem się u państwa Gajdzińskich. Przyjęto mnie z otwartymi rękami i z ulgą, że wreszcie zacznie się coś koło szkoły robić, bo o to mieszkańcy bardzo się upominali. Przejąłem skromny inwentarz po szkole prywatnej, woźnego, sekretarza i jednego z nauczycieli.
Element niewładający należycie językiem polskim odpadł. Należało rozpocząć naukę w trzech zorganizowanych klasach. Na razie było to tylko dwóch nauczycieli łącznie z dyrektorem. Wreszcie po kilku tygodniach przybył nauczyciel do matematyki i fizyki, a nadto nauczyciel do rysunków i robót ręcznych. Można już było zacząć pełną naukę w tym roku w gimnazjum niższym. Równie wiele wysiłku w organizację szkoły, w funkcjonowanie szkoły położyli kolejni dyrektorzy okresu międzywojennego, pan Aleksander Metelski, pan Kazimierz Mętlewicz i pan Wiesław Dzwonkowski. Początkowo gimnazjum mieściło się w budynku dawnej Straży Granicznej przy ulicy Kolejowej, który był pod-, podnajmowany od Wolfa Hepnera, właściciela późniejszej pasmanterii, a wcześniej fabryki taśm gumowych Hepnera. Część z Państwa może kojarzy ten budynek. Późniejszy budynek szpitala to właśnie ten obiekt, w którym Gimnazjum Grajewskie imienia Mikołaja Kopernika rozpoczynało swoje funkcjonowanie w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym internatu przy Liceum Ogólnokształcącym od strony ulicy Strażackiej. I w tym tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku właśnie tam przeniesiono siedzibę gimnazjum. Jeszcze przed wojną w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku rozpoczęto budowę części dydaktycznej w formie dwupiętrowego budynku. Ta część istnieje też do dnia dzisiejszego, została już ukończona w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Cztery lata po powstaniu szkoły otrzymała ona patrona, którym został Mikołaj Kopernik i jest tym patronem do dnia dzisiejszego. Stał się on symbolem opieki, jaką sprawowało gimnazjum nad młodzieżą polską, Mazur-, Mazurami, Warmiakami z terenu Prus Wschodnich. Wartość każdej szkoły, zarówno obecnie, a jeszcze bardziej przed drugą wojną światową, zależała przede wszystkim od grona pe-, pedagogicznego, jego wiedzy i zaangażowania. Tak jak Państwo słyszeli, początkowo to grono pedagogiczne nie było liczne, ale cały czas trwały zabiegi o to, żeby się powiększało i żeby ta kadra była jak najbardziej wykwalifikowana. I znowu wrócę do wspomnień dyrektora Wajdowicza i wyrzeczeń ze strony kadry pedagogicznej wymagało prowadzenie nauki w trudnych czasach drugiej Rzeczpospolitej, świadczy fakt, że aż czterech profesorów Grajewskiego Gimnazjum umarło pomiędzy wiosną tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku a wiosną tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. Cały czas też przybywali kolejni uczniowie i szkoła się rozwijała, bo w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku uczęszczało do niej stu dziewięciu chłopców i siedemdziesiąt siedem dziewcząt, podczas gdy dziesięć lat później, w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, szkoła liczyła już dwieście czterdzieści siedem uczniów. Pierwszego uroczystego rozdania świadectw szkoła doczekała się w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku. Niektórzy z pierwszych absolwentów, tak jak i obecnie, wrócili do Grajewa i rozpoczęli jeszcze w okresie międzywojennym nauczanie innych w tej szkole, bo zostali jej pedagogami. Taką osobą była chociażby pani Maria Mikołajewska, po woj-, po wojnie pierwsza z dyrektorek, pani i po mężu Zaleska.
Wydarzenia drugiej wojny światowej i postawa w jej trakcie, w jej trakcie absolwentów, uczniów Grajewskiego Gimnazjum, którzy walczyli na frontach, w zasadzie wszystkich frontach drugiej wojny światowej, świadczy o tym, że cele, którym miało, miał służyć proces wychowawczy, zostały w pełni osiągnięte, a o celach tych pisał, i znowu wrócę do wspomnień pierwszego z dyrektorów, Władysława Wajdowicza, pisał tak. We wszystkich pracach wychowawczych grono pedagogiczne starało się podkreślić miłość, miłość cnoty prawdy, piękna i ojczyzny, wychować ludzi prawych, dobrych obywateli, gorąco miłujących ojczyznę, uznających braci we wszystkich ludziach dobrej woli, entuzjastów prawdy i piękna. Oto cele, do których staraliśmy się dążyć i które bodajże udało nam się w większości zrealizować.